Słowa, które, moi drodzy, przed chwilką wysłuchaliśmy, słowa Jezusa do czcigodnych arcykapłanów i starszych ludu, były jasną prowokacją. Bo mówiąc innymi słowy, Jezus powiedział, że prostytutki i oszuści i zdrajcy ojczyzny, jakim byli celnicy, bo trzeba powiedzieć, że celnikami w czasie czasów Jezusa zostawało się z dobrej woli, z chęci i zbierało się podatki na rzecz okupanta. Nie przymuszano. Oni sami się zgłaszali. Dlatego byli w pogardzie. Nie tylko, że oszukiwali coś, ale że na rzecz okupanta pracowali. Dlatego byli w pogardzie pobożnych Żydów. I nazwanie ich teraz, że to oni są bliżsi Królestwa Niebieskiego, że to oni otrzymają niebo, a nie wy, pobożni, mocno ich musiało wkurzyć. Bo to przecież bezczelność tak powiedzieć. Jeżeli by do nas tak powiedział ktoś. Do tych, którzy codziennie tutaj przychodzą i powiedzieli, no, ten, który tam pije jeszcze, kończy piwo kolejne w barze, jest lepszy od ciebie, bo przyjdzie czas, że on się opamięta, a ty ciągle będziesz w tym samym grzechu. Byśmy się wkurzyli, przecież my jesteśmy pobożnymi ludźmi. To widać. Ale gdyby nam ktoś tak powiedział i sprowokował nas, w nas też by się zaburzyła krew.
Moi drodzy, kiedyś wraz z księdzem profesorem Chrostowskim, biblistą słynnym, staliśmy na Górze Oliwnej w Jerozolimie. I powiedział ksiądz profesor do nas tak: popatrzcie w stronę świątyni. Stamtąd pięknie roztacza się widok świątyni, terenu świątynnego. I mówi, zobaczcie, stamtąd, z tamtej świątyni przyszli arcykapłani i uczeni, starsi ludu, pobożni Żydzi, którzy doskonale znali prawo, którzy potrafili 2 razy w tygodniu pościć. To ci ludzie przyszli do ogrodu oliwnego pod osłoną nocy z żołnierzami rzymskimi, żeby pochwycić Jezusa, osądzić Go w nocy, szybko, żeby zginął. Ci pobożni Żydzi, którzy się nie bali pościć, którzy znali wszystkie przykazania, te 10 i jeszcze inne ze zwyczaju Tory. Zobaczcie, mówi profesor, do czego doprowadziła ich wiara, że nie rozpoznali Jezusa, nie rozpoznali Chrystusa, Mesjasza. Wiara ograniczyła ich horyzonty. Stali się ciasnymi ludźmi. Wiara nie dała im skrzydeł. Nie otworzyła horyzontów przed nimi. Stali się ciasnymi ludźmi małego formatu. Wielcy arcykapłani zmarnowali swoją szansę rozpoznania. Żyli w najpiękniejszych czasach, kiedy Bóg wstąpił jako Bóg i człowiek na ziemię. Nie poznali Go. Można zapytać się, do czego może prowadzić mnie moja wiara? Czy moja wiara otwiera mi horyzonty, czy czyni mnie sekciarzem, ciasnym człowiekiem, który nie potrafi porozmawiać z innym, który ma inne zdanie, inną myśl, bo od razu dochodzi do wojny. Od razu jest przygotowany stos do podpalenia, bo on inaczej myśli. Ksiądz Jan Twardowski pisał tak kiedyś w swoim wierszu, że Wszystko w naszym życiu bez miłości nadaje się tylko, ale psu na budę. Mówiąc prosto, jeżeli nie kochamy, to nasze życie w ogóle nie jest warte. Jeżeli nie jesteśmy zdolni do miłości, a to miłość otwiera nasze oczy wiary i pozwala widzieć szeroko, oddychać głęboką piersią. Moi drodzy, <clears throat> co dzieje się z nami, kiedy my pozwolimy rozlać w naszym sercu nienawiść, gniew? To nie tylko co się z nami dzieje w naszej duszy, ale z naszym ciałem. Przypatrzmy się temu zjawisku. Jeżeli mamy w sobie nienawiść i pozwolimy się tej truciźnie, jedną z największych trucizn świata, rozlać w naszym sercu, co się dzieje z nami? Zaczynamy źle widzieć. Widzimy tylko w jednych barwach, albo niektórych nie zauważamy. Nie chcemy już widzieć, ślepniemy, głuchniemy, nie słyszymy pewnych ludzi, pewnych argumentów. I tak mocno ta trucizna paraliżuje całą twarz, kiedy widzimy człowieka złego, pełnego nienawiści i gniewu. Z jego twarzy nie wydobędzie się żaden uśmiech. Język zostanie mocno sparaliżowany, zęby zaciśnięte. Co się dzieje wtedy z nogami tego człowieka? Paraliżuje, on nie potrafi podejść do drugiego, tak mocno jest sparaliżowany. Jego ręka nie potrafi się zgiąć i wyprostować z pięści, bo ta trucizna sparaliżowała go. Co się dzieje z człowiekiem, który rozlewa nienawiść w sobie? Moi drodzy, unikajmy nienawiści, nie pozwólmy zagnieździć jej ani na chwilę. Po to będziemy czcić Boga w noc Bożego Narodzenia, bo jak mówi, ta noc jest w miłości poczęta. Bo miłość spowodowała, że Bóg kocha każdego z nas. I tak można się zapytać siebie, widząc już swoje życie dojrzałe, czy faktycznie miał Pan Bóg za kogo umierać? Czy warto było przychodzić po to, ażeby za mnie, nie za cały świat, ale czy za mnie warto, żeby umarł? Żeby dać życie swoje za moje życie.
Roman Brandstaetter, słynny poeta żydowski, nawrócony, napisał tak kiedyś, że człowiek jest ojczyzną Pana Boga, tylko że ten Pan Bóg został z tej ojczyzny przepędzony, wygnany na emigrację niechcianą. I ciągle ten Bóg tęskni za swoją ojczyzną, jaką jest człowiek. Bóg chce powrotu do swojej ojczyzny. Dlatego tęskni za człowiekiem. Kiedy wreszcie otworzy mu drzwi i powie: powracaj, Boże, do mnie. Ale my wiemy doskonale, jak Bóg powróci, to już w życiu naszym nie może być tak wszystko, jak było do tej pory. Tam On będzie najważniejszy. To On będzie na pierwszym miejscu, a nie moja mnemonologia stosowana. Ludzie mówią, że tracą wiarę dlatego, że tyle widzą niesprawiedliwości na świecie. Pytają się zawsze, gdzie jest Bóg w tym wszystkim. Ogromne wrażenie na mnie zrobił pamiętnik Elie Wiesela, Żyda, który przeżył Oświęcim cudownie, Auschwitz. I opisał tam wydarzenie bardzo mocne. Mówi, że kiedyś nad ranem zerwano ich mocno z wszystkich bloków. Mieli stanąć do porannego, bardzo wczesnego apelu. I odliczono 10, na chybił trafił mężczyzn. Mieli zginąć przez powieszenie na szubienicy. I wśród tej dziesiątki był jeden mały chłopiec. Miał może 10 lat. Tych 9 dorosłych mężczyzn zginęło bardzo szybko. Ten mały chłopiec z powodu małej wagi swego ciała, wychudłego, nie mógł szybko zacisnąć pętli na swojej szyi. Konał przez pół godziny, wyjąc i płacząc. Wszyscy musieliśmy na to patrzeć. A we mnie zaczęło się rodzić pytanie, jak to jest? Tych 9 mężczyzn może faktycznie coś naskrobało w życiu, ale to małe dziecko niewinne, mające niespełna może 10 lat, które dopiero rozpoczęło życie i już na początku trafiło do Auschwitz, ono musiało ginąć w takich mękach, a myśmy musieli to wszyscy przeżywać. W takim razie, gdzie jest Bóg? Czy Bóg tego nie widzi? Nagle odwrócił się do mnie przyjaciel i powiedział: właśnie Bóg umiera w tym małym chłopcu.
To niesamowite. Moi drodzy, kiedy widzimy zło, kiedy widzimy wojnę, kiedy widzimy umierających ludzi z głodu i z nienawiści terrorystów, tylko dlatego, że Pan Bóg jeszcze raz umiera kolejny raz na Golgocie serc tych ludzi. Czyli Golgota się nie skończyła. Potrzeba jeszcze kolejny raz zabić Boga w sercu człowieka. I kiedy my swoją nienawiścią przybijamy Boga do krzyża w naszym sercu, to nie wmówmy, że Go kochamy. Uwolnić się od gniewu, zacząć na nowo uczyć się miłości, pełnej miłości, zrozumienia. To bardzo ważne. Moi kochani, będziemy po mszy świętej przeżywać adorację, szczególną adorację. Bliskość Boga nazwałem tą adorację. My potrzebujemy bliskości, poczucia, że Bóg jest naprawdę blisko i jest naszą siłą, jest naszym pokojem, naszą nadzieją. I chciałbym, żebyście, kiedy wrócicie do domu zupełnie inni, zapewniam was. Po tej adoracji nie będziecie tymi samymi ludźmi. Przeżyjecie to inaczej. Zapewniam wam serdecznie. To tak wygląda. Powiem, jak to będzie wyglądać już teraz. Po chwili adoracji, mojej modlitwy, jakiegoś krótkiego śpiewu medytacyjnego, by wprowadzić nas, wyciszyć zupełnie. Wezmę monstrancję do ręki, stanę tutaj na schodach i będę ją trzymał. A wszystkich będę zapraszał do tego, by do monstrancji podchodzić i dotknąć ją, objąć, pocałować, przybliżyć, poczuć, jak blisko może Pan Bóg być. Nie tylko w tej tajemnicy białego chleba, ale bardzo blisko. Bo każdy z nas potrzebuje bliskości Pana Boga, dotknięcia Pana Boga. Chciałbym powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, o jednym wydarzeniu człowieka, którego spotkałem w swoim życiu. Była to dziewczyna, która żyła jako niewidoma od początku. Nigdy nie widziała. Urodziła się z porażeniem nerwu wzrokowego.
Ale skończyła szkołę w Laskach dla niewidzących i potrafiła żyć samodzielnie jako instruktor muzyki w Domu Kultury w Nowogardzie. Tam się poznaliśmy, kiedy zaprosiłem na rekolekcje. Zawsze miałem wielką słabość do ludzi niewidzących, bo od początku mojego życia gdzieś w szkole podstawowej groziło mi też, że stracę wzrok, więc ten strach, lęk zawsze gdzieś był we mnie. I tę bliskość poczucia ludzi, którzy mogą lub nie widzą zupełnie nic. Wisława, tak ma na imię, o której mówię, faktycznie była doskonała w poruszaniu się. Ona potrafiła zapalić faktycznie piec do gazu, ugotować sobie zupę. Mieszkała sama, pójść do sklepu. Nawet jak patrząc na nią, nikt nie spodziewa się, że ona nigdy nic nie widziała i nie widzi. I ktoś mówi, ona zapytał ją, czy łatwo ci jest tak żyć? Ona mówi, ja nawet takiego pytania sobie nie postawiłam nigdy w życiu. Czy łatwo było mi tak żyć? Po prostu żyję i dziękuję Bogu każdego dnia za życie. Ma wspaniały talent, cudownie śpiewa, pisze wspaniałe teksty. Wiem, że kiedyś tutaj była nawet i w Niemczech na jakichś koncertach. Ale kiedy znów jako dziennikarz pojechałem do Wiesi zobaczyć, jak ona żyje, jak sobie radzi, dowiedziałem się tam od niej wielką historię, tragedię jej życia. Wiesia mówiła tak, że bardzo pragnęła założyć rodzinę. Chciała się spełnić w swoim życiu. I spotkała mężczyznę, którego pokochała. I została matką. Ale zobaczyła po narodzinach tego dziecka swojego, to dla niej był wszystkim, że mąż zaczyna robić dziwne rzeczy wobec niej. Okrutny. Podkłada jej nogę, żeby się wywróciła z dzieckiem na ręku. Dosypuje do mleka środków przeczyszczających dla dziecka. Wszystko po to, żeby odebrać jej dziecko i opuścić ją. Sąsiedzi nie wierzyli, co to się dzieje. Myśleli, że Wiesia zmyśla. Co ty opowiadasz? Przecież on jest fantastyczny. Uśmiecha się do nas, pomaga nam wnieść zakupy do domu. Jest cudowny. O czym ty opowiadasz? Mówi, ale ja musiałam uciekać z domu. Bałam się go, bo mi groził, że mi wreszcie skrzywdzi. I moje dziecko. Mówi, straciłam wszystko, co miałam do tej pory. Swoje mieszkanie, samodzielność i pewność siebie w rodzinie. Mówi, jestem ślepa.
Żyję w ciemności. A tutaj przyszła nade mną jeszcze jedna ciemność. Jeszcze jedną doliną musiałam ciemności przejść. Zaczęłam tracić wiarę, którą tak mocno czułam kiedyś w życiu. Dlaczego Bóg mnie opuścił? Dlaczego zostałam znów sama? Dlaczego ci, którzy mnie kochają, zaczęli być przeciwko mnie i odebrać mi chcieli wszystko, co posiadałam? To faktycznie okrucieństwo. I mówi, zadzwonił telefon kiedyś z Warszawy, że chcą zrobić film Dotyk o Maksymilianie Kolbe. Zgodziłam się na to, chociaż nie byłam w dobrej kondycji. Faktycznie, na czym miał polegać film? Wiesia miała podróżować i poznawać Maksymiliana Kolbe, dotykając pomieszczeń, przedmiotów związanych z obecnością Maksymiliana Kolbe. I mówi, kiedy była w bloku śmierci w Auschwitz, wtedy to zrobiło na niej największe wrażenie. Zaczęła dotykać tych ścian. Jeżeli ktoś był kiedyś w Auschwitz, w bloku śmierci, to powinien zobaczyć, że tam są na ścianach obrazy wyryte łyżeczką lub paznokciem. Obraz serca Jezusowego i krzyż. Mówi, ja dotykając tych obrazów, tej ostatniej modlitwy, tam, których ginęli, mówi, dostałam przemianę. Pan Bóg mnie dotknął swoją łaską na nowo. I znów uwierzyłam. I znów uwierzyłam, że mogę żyć z moją córką, chociaż chowając się przed moim szalonym mężem. Mówi, dotknęłam znów Boga. Chociaż wydawało się, że tam, w tej dolinie ciemności, w bloku śmierci, nie powinno być już Go. A tam czułam Go najbardziej. Wiesia dzisiaj znów śpiewa, koncertuje, cieszy się całą wiarą, uspokoiła się, bo wygrała cały proces z mężem, ale nadal nie czuje się bezpieczna. Mówi, ale dzięki temu dotknięciu Boga dostałam tej łaski umocnienia. I kiedy dzisiaj, moi drodzy, będziemy podchodzić do monstrancji, będziemy mogli ją dotykać, będziemy mogli ją pocałować, objąć, albo uklęknąć tylko przed nią, cokolwiek będziecie. Będziecie czuć się jak w danej chwili, jak będziecie mogli. To będzie wasze dotknięcie, którego potrzebujecie. Tej łaski, tej mocy, tego waszego problemu. Tak jak dotyka się rany na sercu. To jest ten dotyk Boga, który leczy, który czyni nas mocnymi.